W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michale Archaniele, broń mnie w walce. Święty Michale Archaniele, broń w walce wszystkich tych, którzy będą tego słuchać. W walce, którą toczymy i w walce, którą przyjdzie nam stoczyć dla Królestwa Bożego. Amen. Dzisiaj podzielę się tym i znowu chcę Ci dać zadanie, tym, czego może nie możesz znaleźć, jestem tego pewna. Mianowicie wiele jest filmików na YouTubie o datach, ostrzeżeniach, dużo jest straszenia. Może jest to tak pokazane, tak, trzeba się bać, ale do czego to zmierza? Ma być ostrzeżenie sumienia, ucisk, prześladowanie, głód, wojny, choroby. Ale do czego to zmierza? No jeśli nie wiesz, zmierza to do oczyszczenia i do Królestwa Bożego, do ery pokoju. To Królestwo Boże ma się nazywać Królestwem Eucharystycznym, a ma być królestwem, gdzie wszyscy na sercu Jezusa jesteśmy, gdzie jest triumf Niepokalanego Serca Maryi. Powiem Ci, że studiowałam teologię, no może nie przez pięć lat, ale to nie było tak, że przez pięć lat miałam teologię, były różne przedmioty, ale wśród nich nie było przedmiotu eschatologia. Nie wiem, na jakim poziomie skończyłeś swoją wiedzę, wiedzę o Kościele, o objawieniu Bożym, o prawdach wiary, dogmatach, historii Kościoła, o tym, dokąd zmierzamy, no to by można o świętych. Ale ja przez pięć lat nie miałam tego przedmiotu akademickiego, który też jest eschatologia. To jest bardzo ważne, ponieważ w tym przedmiocie dowiadujemy się, do czego zmierzamy, bo to się wydarzy za naszego życia. Na to wychodzi. No więc dobrze jest wiedzieć, co Kościół katolicki mówi na ten temat w tym wymiarze, w oparciu o Pismo Święte, o słowo prorocze, o historię Kościoła. Chciałam się z Tobą podzielić, ponieważ poprzednio proponowałam Ci, żebyś wszedł na tą stronę doktora Antoniego i zamówił sobie podstawowe wydarzenia ostatnich czasów. To jest dziesięć odcinków, dziesięć slajdów, które dają takie pojęcie o wielu, wielu rzeczach, układają pewną rzecz.
I mają ułożyć do tego, żebyś wiedział, co nas czeka. Czeka nas nowe niebo i nowa ziemia. I nowy człowiek, człowiek Boży, żyjący wolą Bożą. Ma on również te filmy. I te filmy to możesz znaleźć, podlinkuję je, to jest trzynaście filmów. Na kanale były one, pojawiły się na kanale Mundo Católico i do nich są slajdy, które możesz u, u, u doktora Antoniego zamówić, żeby mieć przetłumaczone na polski. Kupujesz to po, po hiszpańsku, wrzucasz translatora i masz y, obrazki tłumaczone z automatu y, na hiszpański. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, napiszę pod tym y, w komentarzu. Ale po co, po co o tym mówię? Bo wiele ludzi mówi, o no tak, Boga nie widziałem, Maryi nie słyszę, nie wiem, do czego to wszystko prowadzi. No to zobacz, weź to, posłuchaj filmu, włącz sobie napisy, albo jeżeli nie umiesz, to przynajmniej kup sobie e, te slajdy, wrzuć na tłumacza i zobaczysz. Tej wiedzy, której nie posiadasz, wielu studiujących też jej nie dostało. A tu jest przepięknie pokazane i po, po, pogrupowane, że naprawdę na podstawie Słowa Bożego i nauki Kościoła katolickiego możesz się tego dowiedzieć. Eschatologia. Na podstawie również proroków i proroctw biblijnych i współczesnych. I powiem Ci, że napisałam do, do, do doktora Antoniego, ponieważ bardzo mnie poruszyła już w tej pierwszej części, którą również nabyłam i z której się czerpię dużą wiedzę, ale też wiarę. I napisałam do niego, ponieważ każdy jego wykład rozpoczyna się taką modlitwą. O Maryjo, Królowo Mistyczna, Różo z Guadalupe, jasna róża, która upiększa niebo, jak gwiazda poranna, która zwiastuje świt nowych czasów. Matko Współodkupicielko, Pośredniczko i Orędowniczko, Pani wszystkich narodów, Biała Damo, Królowa Pokoju i Biała Lilio Trójcy Świętej. Obmyj nas w Twojej rzece przedziwnego światła. Uczyń nas zwierciadłem Twojego niepokalanego serca i daj nam być pierwocinami Eucharystycznego Królestwa Twojego Syna. Amen. I napisałam z zapytaniem, skąd pochodzi ta modlitwa, ponieważ tak mi się spodobała i zaczęłam jej szukać. I wiesz, co najpiękniejsze jest? E, że doktor Antoni Yagüe odpisał mi i napisał, że ułożył tę modlitwę osobiście, aby zawsze nią rozpoczynać swoje konferencje. A ona, ta modlitwa wynika z jego miłości do różnych wezwań Matki Bożej, które nabył poprzez studiowanie jej przejawów, objawień na całym świecie, zwłaszcza wezwania do Guadalupe. I posiada on doświadczenie jako pielgrzym.
Chciał, żeby ta prośba skierowana do Matki Bożej w trudnych okolicznościach dzisiejszego świata była sposobem na odwdzięczenie się miłością za jej nieustanne przywiązanie do ludzi wszystkich czasów i miejsc. I wiesz co? Napisał mi jeszcze, że teraz codziennie się modli tą modlitwą na zakończenie, na dziękczynienie podczas mszy świętej, prosząc o rychłe przybycie pierwocin. No niezwykłe, prawda? Czyli słuchając tego, oglądając tego, rzeczywiście możesz podnieść swoją wiarę. Bo przygotowywał to też katolik, wykształcony katolik, ale pełen wiary i miłości, który wie, o czym mówi. A dlaczego ja właśnie chcę cię zachęcić, żebyś poszerzył tą swoją wiedzę, ale też wiarę co do ery pokoju, Królestwa Eucharystycznego, w którym my mamy być tymi nowymi ludźmi. Ano dlatego to również podlinkuję, że właśnie czytam sobie cotygodniowe wiadomości, jakie otrzymuje John Leary z Ameryki. Jestem na jego stronie i w, tych, w tym tygodniowej od szesnastego do dwudziestego drugiego października tego roku jest taki fragment, który się bardzo z tym wiąże. On jest taki skrótowy nieco do tego, co, co możesz się dowiedzieć więcej, ale może niech on cię za, zainspiruje. Jestem na stronie Johnny'ego. Tłumaczenie polskie również podlinkuję. I teraz posłuchaj. Jezus powiedział, to jest z dnia <laughs> siedemnastego października konkretnie. Jezus powiedział: mój ludu, źli zostaną ukarani moimi plagami i moją kometą karania. Będą cierpieć piekło na ziemi, a następnie zostaną wrzuceni w wieczne płomienie piekła. Gdy źli zostaną oczyszczeni z ziemi, podniosę moich wiernych w powietrze i odnowię ziemię jako pierwotny ogród Eden. Będzie wiele drzew życia, z których moi wierzący będą mogli jeść. Co pozwoli wam żyć długo, sprowadzę moich wiernych do mojej ery pokoju. Jak obiecałem. Nawet ci, którzy zostaną zamęczeni, zostaną również sprowadzeni do mojej ery pokoju. Tutaj się zatrzymam, zamęczeni, czyli staną się męczennikami. To wynika ściśle z Apokalipsy. Przeczytam jeszcze, jeszcze dalszy ciąg. Jezus powiedział: mój lud, ci wierni, którzy będą żyć w mojej erze pokoju, znów będą młodzi i będziecie mogli mieć dzieci. Jeśli zdecydujecie się to zrobić, będziecie żyć setki lat, jedząc z moich drzew życia. W tym czasie nie będzie żadnych złych ludzi, a wy będziecie żyć. Aby stać się świętymi, umrzecie z czasem, ale zostaniecie przyjęci do nieba jako święci. Na waszym wyznaczonym poziomie siedmiu poziomów nieba będziecie się radować, że jesteście ze mną w niebie przez całą wieczność.
Słyszysz? Ktoś się pytał mnie, a warto się nawracać? Nie da się tak żyć. Ale słuchaj, co przed tobą? Po pierwsze, kiedy się nawracasz, nawracasz, nie nawrócisz, tylko nawracasz, bo to jest cały proces. Czyli wyrzekasz się grzechu i chcesz żyć zgodnie z przykazaniami Bożymi, ze Słowem Bożym, z prawem miłości, czyniąc uczynki miłosierdzia, co do duszy i co do ciała, to ty już żyjesz w Królestwie Bożym, ale jest ta obietnica ery pokoju, Królestwa Eucharystycznego. Kiedy będziemy się przechadzać razem z Bogiem, tak jak to było na początku. Intryguje Ciebie to? Nie chcę tutaj mnożyć filmików na ten temat, ponieważ sama czytam z wielkim, można powiedzieć, z wypiekami to, co na tych swoich wykładach doktor Antonio mm, przygotował. I nie będę czego czytać ani dublować dla Ciebie. Zrób to sam i podziel się z innymi, ponieważ jest to wiedza bardzo mało znana. Ona wynika z Pisma Świętego. Jest Boża obietnica. I to, co Bóg chce zrobić. Najpierw podstawę weź, najpierw podstawę podlinkuję, a potem w drugim etapie rzeczy związane, e, seria Nowe Niebiosa i Nowa Ziemia. trzynaście filmów na YouTubie i do tego e, teksty i slajdy. Podstawowe wydarzenia z ostatnich czasów to jest dziesięć rozdziałów, który zawiera po, naprawdę mnóstwo jest tych slajdów. Niech Pan Bóg Cię błogosławi, a święty Michał, Archanioł, niech nas wzmacnia w tej walce, abyśmy doczekali i wypełnili wolę Bożą względem nas. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Amen.